Regulacja zawiasu 3D. Pierwszą czynnością jest zamontowanie zawiasów do skrzydła drzwiowego. Instalujemy je we wszystkich gniazdach. Na czole zawiasu znajduje się napis DOOR i tą stroną należy umieścić go w skrzydle. Zaznaczamy otwory montażowe. Następnie pogłębiamy wcześniej napunktowane otwory. Czynność ta zapobiega pęknięciom i rozwarstwieniom skrzydła drzwiowego podczas wkręcania wkrętów. Po założeniu zawiasów montujemy skrzydło na ościeżnicy. Odległość pomiędzy skrzydłem a dolną częścią ościeżnicy powinna wynosić 3 mm. Wymiar ten możemy uzyskać dzięki wcześniej przygotowanej płytce o odpowiedniej grubości. Do regulacji wysokości skrzydła używamy klina. Klin należy umieścić dokładnie w połowie szerokości skrzydła. Po ustaleniu prawidłowej wysokości przykręcamy zawias śrubami, spinając tym samym skrzydło z ościeżnicą. Jeśli odległości pomiędzy skrzydłem a pionowymi elementami ościeżnicy nie są równe, przystępujemy do regulacji zawiasu. Czynność tę wykonujemy śrubami luzu bocznego. Dokonując regulacji musimy wykonać dokładnie taką samą liczbę obrotów śrubokrętu zarówno dla dolnej, jak i górnej śruby regulacji luzu bocznego. Niezastosowanie się do instrukcji może doprowadzić do uszkodzenia zawiasu. W skrajnych przypadkach możemy dokonać regulacji śrub docisku uszczelki. Odkręcając śruby docisku uszczelki wolno nam wykonać tylko 1/4 obrotu śrubokrętem. Po uzyskaniu właściwego efektu ponownie dokręcamy śruby. Montaż kończymy przykręceniem płytek ozdobnych do części ościeżnicowej i drzwiowej.